Cześć wam, z tej strony Kurczak i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Binding of Isaac Rebirth. Jest to pierwszy film po przerwie, po IEM-ach, więc way way. Dawno tego nie robiłem. I jak zalosowaliście, wylosowaliście, zagłosowaliście, robimy sobie Solar System, którego bardzo nie lubię, bo muchy nie działają. Na przykład. Oj, Ugaruga mówi, że krzyczy na mnie, znaczy ja jestem ogólnie obrażony teraz. Mam grać lepiej. Nie wiem, co to znaczy dokładnie. Ale będę, obiecuję. Zobaczycie, będę lepszy. Nadal nie wiem, czy tutaj jak wezmę Brimstone'a, to będzie mi to działało. Kurde, jak ja dawno nie nagrywałem, tak nie mogę się przyzwyczaić. Naprawdę, tydzień już minął, od kiedy ja ostatni raz coś nagrałem. Jak widzieliście, albo jeszcze nie, nie widzieliście, kurde. Widzieliście czy nie widzieliście? Chyba widzieliście. No weszła nowa seria ze Snowmanem. W zamian za to, że nie ma serii z Don't Starve'a. Mam nadzieję, że będzie wam się bardziej podobało, ale z tego co pamiętam, to na tym odcinku niestety nie było mojego dźwięku, ale już go zostawiliśmy, bo nagrywaliśmy to nie wiadomo już który raz i po prostu szlak mnie trafiał, że musimy to nagrywać tyle razy. Więc już zostawiliśmy takie nagranie, bo to było chyba siódme albo ósme podejście, żeby to nagrać, bo coś się psuło cały czas. Nie było fajnie. Dobra, tu nic nie zrobimy. Treasure Room może być u góry, znaczy Secret Room może być u góry, zobaczmy. Jak mamy dwie bomby, to tam już spróbujemy, nic nie ma. No to lecimy w bossy. Ojej. To jest boss, którego chyba najmniej chciałbym zobaczyć, jeśli mam muszki. No i teraz go musimy ranić tak. Fuck. No ej! Co jest? Przecież nie podszedłem blisko. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że jak dostaję obrażenia, to wibruje mi pad. Nie wiem, czy możliwe taka opcja weszła, ale to czuję tak troszkę. Zobacz. Nie. Chociaż. <laughs> Sam już nie wiem. Dobra, ludki. Coś ostatnio w tej ankiecie za mało zagłosowaliście według mnie. Tam było chyba 7 głosów tylko. W poprzedniej było, nie wiem, z 200, więc ej. Ej. Kurde, co z wami jest? Znaczy wiem, że wstawiłem osobny filmik z tą ankietą, a teraz wstawiłem już taki cały normalny. Ale moglibyście, kurde, więcej pogłosować. No. Dobra, chwila, tu space to teraz na pewno nie. Wybuch, no. I tracimy kolejne pół serduszka. Mieliśmy dziwny ryj, jak widzieliście przez chwilę. Dobra. Oj, jak się wchodzi, to dziwny ryj mam. Nie wiem, czy to widać. Dobra. Aha, zapomniałem, że nie mogę strzelać, spoko.
Dobrze, że te muszki są jeszcze w miarę jako tako tu ustawione. Dobra. O! Fuck! Dobra, no koń nam się bardzo przyda oczywiście. Nie no, mam jakiś tam dash attack, niech będzie. Dash attack. Ataż da cash. Tylko nie mówcie mi, że tu musimy coś pokonać takiego mega trudnego, ja nie chcę. Dobra. Okej. Bo to mi się nie podoba bardzo, że musimy jak... O, cześć muszki. To mi się bardzo nie podoba, że my musimy jakieś rzeczy tutaj pokonywać niesamowite. Dobra, tu ostrożnie. I wypadł. Dobra. Będzie dobrze, tylko tego nie zebrać teraz, bo szkoda by było trochę. Tak troszeczkę mi się wydaje, żeby było szkoda. Dobra, nie zebrałem. Teraz jest plan taki, że skoro mamy tutaj serca, to tu wlatujemy, zajebiście. I na razie jeszcze ich nie używamy, w takim razie tych dwóch serc, które tam leżą. Dobra, dobra. No, zabić ich. Okej. Ta czerwona mucha, jak widzicie, zadaje większy damage, więc z niej będziemy korzystać w takich właśnie momentach kluczowych. Jestem idealnym graczem tej gry. Nie no, dajcie mi teraz chwilę, bo naprawdę chyba z tydzień albo więcej nawet nie grałem już w tego Isaaca. Także wiecie, no. Wyrozumiałości poproszę. Dobra, którym to się... Zmarnowałem to. Nie wiem jak, nie wiem dlaczego. Nie wiem, jak to zmarnowałem, naprawdę. Okej, to mi się podoba. Speed up jest spoko. I trzy dziwne skrzynki, w których bomba się zatrzymała z niewiadomych mi przyczyn. Do dużego pokoju ja nie chcę z racji, że mam muchy. Ale oczywiście zaraz się pojawi komentarz, nie przechodzisz całych pięter, śmieciu. Racja. Tak było. Chwila. Dobra, mamy słaby przedmiot, fajnie. Teraz musimy się uporać z potworkami. No, leś. Fuck, no. To mi się ani trochę nie podoba ten challenge. Co wy mi wybraliście? Wy mnie naprawdę nie lubicie chyba. Super. Znaczy wiem, że mógłbym to robić ostrożnie, ale po prostu nie chcę. Ja chcę to zrobić szybko i skutecznie. Zobaczymy, czy się uda skutecznie zrobić, jak to robię szybko. Dobra. Fuck. No ziomek! Ej! Ogarnij się. No. Hagalaz Destruction. A tak jakoś myślałem, że to będzie.
Aha. Co z tego, że można ich zabić? Nie, nie można. Kto wam tak powiedział? A, dobra, nie mamy i tak na co zużywać tych kluczów. Kluczy. Ej, no serio. Dobra, uwaga teraz. Okej, tu musiałem tego użyć, bo wybuchowy. Jakbym go z bliska zaczął atakować, to by się to źle skończyło dla mnie. Może worth it, może nie. Mam nadzieję, że jednak. Ej! No co tam mucha? No, co ona robi w ogóle? Jak śmie? Okej. To było dosyć niebezpieczne. A to było dosyć szybkie za to. Okej. Tu się zatrzymajmy, poczekajmy spokojnie. No serio. No co się stało? A. Super. Ej! Kurde, zapomniałem, że on tak robi. Chyba nie powinienem nagrywać od razu pierwszej gry po przerwie dłużej. Chociaż. Dobra, utrzymać się na odległościach. Gdzieś tam kubka jeszcze jest. Chodź tu, kubko. Damage plus range up. O, jaki przydatny przedmiot, widzicie? Dobra, lecimy przez resztę flora. Hit on the floor. Dobra. Tu może jakieś muszki podostajemy właśnie. A, ładnie. Very good, very good. Dobra, tam na dół chyba nie chcę schodzić. I może mam to. Ej, no. No co to miało być w ogóle? Przecież on na mnie nie wszedł we mnie. Dobra, to będzie taki rozgrzewkowy odcinek z tego, co widzę. Way, way. Okej. Jakbym miał jeszcze jednego pieniążka, to bym sobie kupił całe zdrowie. Dobra, póki mamy to, to zobaczymy, co jest tu. Worth it. Połówka serduszka, hurra! No i dwie osoby też przy okazji, dziewiąta minuta, dobra, to kto to będzie słuchał teraz? Przy okazji dwie osoby napisały, że chciałyby Hearthstone'a. Z czterech chyba komentarzy, wow. A naprawdę 3000 was jest, kurde, robicie rozpierdol w tych komentarzach i w lajkach. Ludzie. Nie nadążam czytać tego, naprawdę. No ale nie wiem, jak na razie z tym Hearthstone'em będzie, bo teraz mamy jakieś tam serie, nie wiem, za co miałbym go wsadzić, bo nie chcę nagrywać nie wiadomo ilu serii naraz, tak jak to zrobił Paweł i teraz on sam nie wie, co on nagrywa, a czego nie nagrywa. Pozdrawiam Pawełka, bo wiem, że to ogląda właśnie w tej chwili, cię pozdrawiam.
On już zapomniał, co on nagrywał. Serio? Ej, no... Przecież... Aaaa! Sprawdzę na nagraniu, cholera, że tu cię nie było. Ci pająku. Zasłany gość. Dobra, tu mamy przełebane. Chociaż... Żeby to jakoś wymanewrować dobrze, to jest ok. I jest ok. Nie oberwałem. Przynajmniej tutaj. A z tego co ja dobrze pamiętam, to ja tutaj zrąbałem tego challenge'a. Fuck, no teraz. Właśnie teraz go zrąbałem. Fuck. Okej. Zrobiłem tego challenge'a ostatnio, jak byłem już na matce. Nie wiem, czego nie nagrywałem nawet wtedy. Dobra, miło mi. Okej. Proszę tu wejść, dobra. Dobra, oj, oj, oj. No niestety. Nic ciekawego, straciliśmy tylko pół serca. No te muchy tak krążą, one nie chcą współgrać w ogóle. Że tu się ich zaraz narobi multum. O, No co? Przecież to jest chore. Jak one się poruszają. Chyba wolał purystę robić albo jakiś inny challenge. Świetnie, kurczak, wyszło ci. Bardzo dobry ruch, naprawdę. Baba, bardzo dobry ruch. Uwielbiam te pająki. Ale one naprawdę mają posraną mechanikę. A ja jestem posrany ogólnie. Serca wypadnijcie, no. Jakieś tam jest i kolejny, i kolejny. Dobra, super. Super. Dominik Huber. Okej. Lećcie do niego, bo ja się boję. Jedyny kluczyk, żeby sobie wziąć to. No to nic, musimy iść jednak do tej góry, ale przynajmniej mamy trochę muchów. O, ładnie to wyszło. Ej, mamy Abla w ogóle, on strzela. Możemy to jakoś wykorzystać. Znaczy, jeśli my strzelamy, to on strzela też. A to bardzo ciężko raczej wykorzystać w takich pokojach. W takich to już lepiej, o. Fuck, bo tu trzeba tak, uważać, żeby on nie wpadł w nas, żeby nie wysadzić jeszcze, bo ten... Fuck. Ło!
Mhm. Ostrożnie, Kłuczak. A, to było bliskie. La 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 la, la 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 la. Wcale nie dostałem zaraz za pierdyliard, no. Dobra, nie mogę się wysłowić naprawdę. To może wam pogadam coś o IEM-ie, tak wstępnie, bo jeszcze będzie oczywiście filmik o tym. Świetnie. No to na IEM-ie było bardzo fajnie. Z jedną wadą, która mi się właśnie bardzo nie podobała, było to właśnie to, że to samo co Paweł powiedział, jeśli nie oglądaliście, to zapraszam do Pawła. Było to, że organizacja była tych miejsc niepokoi była do dupy. Ponieważ ciężko było po prostu tam jakoś przeżyć, żeby przejść na drugą stronę, no wiecie, ze spotka przejść na tą drugą halę. To było takie trochę impossible i trochę podpadało pod, nie wiem, wyrok śmierci na siebie samego. Nie no, jeśli się nie miało pchać i nie miało się jakiejś masy, albo nie było się jakimś wielkim kolesiem, który sobie poradził, no to sobie nie radziliście <laughs> zwyczajnie. Ciężko było przejść na drugą halę i tyle. To był jedyny błąd, jaki zauważyłem u organizatorów. Poza tym bardzo mi się fajnie wszystko podobało. Myślę, że pokazaliśmy światu, że Polska też może, że tak to powiem. Bo jak wiadomo, oglądało nas milion osób wtedy na Twitchu. No i organizacja wszystkiego tamtej sali całej, naprawdę byłem pod wrażeniem i to nie małym. Hala była bardzo ładna. Tutaj sobie bombkę postawimy. Hala była naprawdę bardzo ładna. Wszystko było dopięte tam, że tak powiem. Światła, nagłośnienie. Nagłośnienie było naprawdę potężne. Zobaczycie to jeszcze na nagraniach, na których nie będę wstawiał muzyki. Bo wtedy po prostu mój telefon nie wytrzymywał. Nowy telefon, który jest ze wsparciem na muzykę, że po prostu lepiej działa muzyka na nim o wiele, że ulepsza jej jakość. No to on nie wytrzymywał basów, które tam się właśnie działy. Działy basy, tak. Które tam właśnie były na nagłośnieniu. Fuck, zajebiście. Basy były niesamowite po prostu. No jak już mówiłem, to jeszcze zobaczycie. No i przede wszystkim się cieszę, że mogłem spotkać się ze Zgredziem i z Pawłem. Przede wszystkim z nimi, bo zresztą no to oczywiście się zabrałem, bo mieszkamy w tym samym miejscu. No ale z nimi bardzo fajnie mi się było zobaczyć. Z Pawłem nie pierwszy raz, ale ze Zgredziem pierwszy. No jak widzicie, rok nagrywamy, a jeszcze w życiu się nie widzieliśmy. A jednak da się. Związki na odległość istnieją. Dobra. Zabiło chociaż tego cypa. Już się żartuję z tymi związkami, hehe. Bardzo śmieszne związki na odległość. Dobra, nie żygaj. Nie dygotuj.
Dobra, mam przesrane, bo ogólnie z nimi to trzeba mieć szczęście. O, to się to nazywa nieszczęściem. Ała! Dobra, żyję. Nie no, zabijcie się już. Puść mnie. Ło. To było bliskie. To też było zajebiście bliskie. Dobra, Godhead i znowu akcja, którą wam pokazywałem wcześniej. Tu, tu, tu. Zaraz to... Nie, to nie chcemy tego. Bo to nam nie daje damage'u do tych muszków chyba. Zaraz dostanę bana na YouTubie, że tak mówię źle. Ale nie daje. Okej, no i co poza tym z tym IM-em? No, naprawdę wszystko w porządku, nawet jeśli chodzi o hostel, no co was hostel może obchodzić? Mieliśmy niedaleko, dosyć 2 km to nie jest tak źle, jak się za taką cenę w miarę przystępną. Pokój był bardzo fajny, to też zobaczycie na filmikach, bo jakieś tam nagrywaliśmy. Raczej wszystko sprawnie nam poszło. Odnaleźliśmy się w tamtym miejscu. Nie mieliśmy większych z tym problemów. My to takie wycieczkowe chłopaki, więc dajemy radę. Paweł też gdzieś, w ogóle Paweł mówi, że on nie wiedział, gdzie to jest, tylko szedł za grupą ludzi, którzy prawdopodobnie szli na IM i akurat mu się udało. Tak więc dobra informacja dla ludzi, którzy nie znają w ogóle Katowic. Mogą sobie poradzić w inny sposób. Owym sposobem jest iście za innymi ludźmi, po prostu. Fajnie, skrzynia za skrzynią, w której były bomby. A kto mi zwróci klucz, który niechcący zmarnowałem? Nikt. Fuck, czemu ja tu wszedłem? Widziałem, że tu coś było i myślałem, że to jest boss, a to był mini boss i to jeszcze jak cholernie wkurzające, jeśli gra się tego challenge'a. Już sobie to wyobrażacie? Ja tak. Dobra, dokończyć tego małego. Jak on... On jest tak mały, że zmieścił się między tymi moimi... Dobra. Nie chcę, żeby we mnie odbili, bo właśnie to się skończy tak jak przed chwilą prawie. Się skończyło. Na szczęście się nie skończyło w ten sposób, ale mogło. No trzeba nie wchodzić w te klucze, no. No grzecznie mi tam. Dobra, tam mieliśmy dice room u góry. Chyba. Tylko nie mamy klucza drugiego, bo jesteśmy głupi i go zużyliśmy. Okej. Tu rzeczywiście wchodzę. To oczywiście na samym wstępiku wysadzam. Także myślę, że coś fajnego. Tu sobie muszki możemy naprodukować, o ile nie zabijemy ich za szybko. Kurde, i musimy się odsunąć. Chwila. No, nie leci tam.
Spoko, tu nam się stworzyła mucha. Okej, tu kolejne mamy te pieniążki. I kolejne zdrowie. Mogliśmy chyba jednak zatrzymać to trochę. Czas zdrowie też się przyda. O, zajebiście, dwa klucze. No a teraz w nagrodę was wysadzę. Okej, to mi Goat Hood niepotrzebny jest. Tutaj wbijamy. I co mi czwórka robiła? Mam nadzieję, że przedmioty roluje, ale raczej nie. A, pedestal items. No to jeszcze trzeba mieć jakieś pedestal items. Macie, zroluję. Balls of Steel. Lockdown. Hura. Można by tak fajnie z tymi koniami zrobić, ale już nie będę kombinował. Czy z koniami, wiadomo, o co chodzi, nie? Wiadomo, że konia bym użył na spacyi. Hierophant. Dobra, to może zrobimy tak. Of the Fool. Okej, może się gdzieś. O, jeszcze tutaj dostaliśmy kluczyk, który <laughs> mogliśmy zużyć wcześniej i by było wszystko piękniej. Dobra, tutaj widzę skałkę, to zaraz sobie do niej zrobimy dostęp, tylko ja bym chciał najpierw pozabijać tych ziomków. Złych, niedobrych panów. Oni nagrywali Minecrafta kiedyś i teraz umarli na YouTubie, bo już nikt nie ogląda. I dlatego tak wyglądają. La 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 la. O fuck. Chociaż nie fuck. Zaraz. Akurat w tej walce jesteśmy praktycznie ustawieni. Tylko trzeba jeszcze wyczucia i cierpliwości. Dobrze. Chyba się udało. Normalnie jako rok Alone 2000. Dobra, Devil raczej nie. No chodźcie, ustawcie się gdzieś tak w linii. Aha, nie ustawisz się. Bo chciałem ich przejechać kuniem. No teraz może jakaś... Nie, też... O fuck! Ała. Ała. Jak Gesslerowa jak się wywaliła też tak ała. Tak śmiesznie. Bardzo, bardzo fajnie, kurczak, że się śmiejesz z cudzego nieszczęścia. Ona też się cieszy na cudzym nieszczęściu, więc można. Dobra. Okej. To mi się podoba. Bo jak widzieliście, tam był pokój, w którym możemy dostać fajne rzeczy, na przykład niechcący. Pomijając przejście matki w tym samym. O! O! A bomb mamy sporo. O bomby się martwić nie musimy. Tutaj zawsze chyba trzeba 3 bomby zużyć. Żeby wejść, żeby zejść.
Dobra, tu mamy zejście zwyczajne, do którego prowadzi... O, pierwszy raz na nagraniu i pierwszy raz w moim życiu jesteśmy w Black Markecie. Chwileczkę, co my tu mamy? Mamy zejście na dół. Ła! Kurczę, sam nie wiem, co tu wziąć. Czy coś mi jest potrzebne? Raczej nie. Raczej to są słabe rzeczy. Tych panów oczywiście na starcie. Pieniądz. Co robił Maggie's Faith? Bo nie pamiętam. Dodawał nam Eternal Hearta chyba. A Start of the Floor. No to myślę, że to mogę przyjąć zamiast Liberty Cupa, ponieważ może się to przydać. Zaraz, chwila. Robimy małą, małą przerwę. Ja nie będę tego wycinał, ale zrobimy. Bo chcę sprawdzić, dokąd się jedzie Isaaciem. Znaczy, jeśli tutaj się przechodzi. Dokąd trzeba dojść, co trzeba pokonać. Bo jeśli możemy pominąć matkę, nie musimy iść do Isaaca, to będzie dobrze. Runa Petro, ale kogo my tu musimy pokonać? No tu nie piszę, no kurde. Mom's Heart. O, zajebiście. To robimy taką fajną rzecz, że po prostu schodzimy sobie na dół. Pomijamy bossa, matkę zwyczajną, czyli to miejsce, w którym ostatnio zginąłem, kiedy grałem. I liczymy na to, że nam się uda tym razem. Okej, to było bliskie. To nie było już bliskie, bo dostaliśmy. A dostaliśmy też Eternal Hearta. Jeśli się uda go utrzymać, to jest dobrze. Mam lekko przesrane w tym pokoju. Dobra, teraz mam naprawdę przesrane. No, udało się, ale straciłem HP oczywiście. Więc jeśli szybko nie dojdziemy do bossa, to jesteśmy w dupkach. The Tower, okej, no dobra, wezmę. Tu jestem skory, żeby to wziąć. Dobra, jeszcze co tu jest? Muszki. Jedna muszka na... Nie dwie, kurde. No się strasznie rozpadają, właśnie jak mamy rozpadające się moby, to jest przesrane. O fuck, co ja narobiłem. A miało być tak pięknie, miało nie wiać w oczy nam. I nie będę śpiewać, bo jeszcze mniej was będzie to oglądać. Kurwo mać. O! Mucha! Kurde, w ogóle taka cisza i... Nagle się kurczak drze. Nie no, wybaczcie mi, dawno nie nagrywałem. O! Mucho.
Nie jest ani troszkę dobrze. A było dobrze. Fuck! Straciliśmy Eternala. No to praktycznie można powiedzieć, że jesteśmy w dupie. Teraz już tak... O, jeszcze on! No zajebiście, dobra, jestem na dwa hity. To w takim razie dzięki wam wielkie za oglądanie. Okej, już po mnie. Solar System muszę jakoś chyba na spokojnie przejść, więc Solar System usuwamy z listy challenge'ów. Czemu pojechałem do góry i zginąłem? Nie, no dobra. To było bardzo słabe. Ale jakoś tam się udało do pewnego stopnia dojść. Niestety troszkę zbytnio to raszuję. I nie wychodzi tak jak chcę. Niestety. Wszystko po kolei, spokojnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mi się grało fajnie. Dostaliśmy całkiem niezłe przedmioty, chociaż mogliśmy dostać lepsze oczywiście. <laughs> Cebula! No to tyle. Do usłyszonka i cześć.